pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. <clears throat> Witam wszystkich serdecznie na kanale Mad Max Time. Ja jestem oczywiście Max. Yy, witam Was serdecznie po wakacjach. Mam nadzieję, że wszyscy wypoczęli, wszyscy wrócili do swoich obowiązków. Młodzi, młodzież do szkoły, starsi do pracy, tak jak ja, chociaż jeszcze mam tydzień wolnego. Yy, no i zaczynamy, słuchajcie, szalony, szaloną końcówkę roku, która zapowiada się, jeżeli chodzi o kwestie game, dla game, dla, jeżeli chodzi o kwestie dla graczy takich jak ja, jak wy, nie tylko jeżeli chodzi o same gry, ale również o sprzęt, będzie tutaj ten, ta końcówka roku naprawdę bardzo gorąca. Premiery nowych kart, układów graficznych od Nvidii, od A M D, nowe procesory, nowe wielkie gry A A A, w tym właśnie nasz Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moją skromną osobę, ja tutaj w tym, w te wakacje, nie ukrywam, nie odpoczywałem zbyt długo, no bo remont mieszkania, później trochę pracy, później wakacje <clears throat> z dzieckiem dwuipółletnim, więc tak za bardzo tutaj odpoczywać nie można było, no bo trzeba było się zajmować synem, choć sprawia mi to dużą przyjemność, ale też z drugiej strony fajnie, jak ten parę, kilka dni się ma takich całkowicie dla siebie, dlatego też jestem na zwolnieniu lekarskim, taki urlop przymusowy i jestem sam w domu. O! Ale problemy są następujące, może nie problemy, ale rzecz, która, że tak powiem, też powoduje, że cały, cały czas opóźniam, opóźniam start na moim kanale, to jest montaż nowego kotła na ekogroszek. Po prostu to jest jakaś masakra dla mnie, totalna, naprawdę. Robię to po raz pierwszy, oczywiście nie ja montowałem kocioł i całą instalację C O W, robił to monter, ale koszty, słuchajcie, są po prostu ogromne. Sam piec kosztował nas osiem tysięcy sto czterdzieści złotych, a cała, cały, może nie remont, ale rozrobienie, znaczy to nie jest nowa instalacja, no bo tam już był stary piec na ekogroszek, ale taki bardzo, bardzo, bardzo stary. Ale żeby to wszystko funkcjonowało, te nowe piece, piąta klasa, dwie pompy, zawór czterodrożny, nowy boiler dwieście litrów, to wszystko, słuchajcie, trzeba było połączyć i łączny koszt montażu pieca wyniósł nas już ponad czternaście tysięcy złotych. Po prostu dla mnie jest to coś No, masakra totalna, naprawdę. Masakra totalna, ja liczyłem na jakieś dziesięć tysięcy, a tutaj wyszło z nadwyżką jeszcze cztery tysiące. No ale trudno się mówi, właśnie zaraz będę szedł rozpalać po raz pierwszy mój nowy kocioł. Zobaczymy, jak to wszystko będzie funkcjonowało. No ale zobaczymy. Słuchajcie, tutaj jestem w swoim biurze, ja wiem, obiecywałem wam pokazać dokładnie, co w nim się znajduje, jak to wszystko wygląda. On jeszcze do końca nie jest jeszcze skończony, bo tu jeszcze troszeczkę mm, rzeczy przyjdzie, takich już takich bardziej estetycznych, żeby poprawić estetykę tego biura, chociaż de facto to, to, to co mam na dzień dzisiejszy, w zupełności mi wystarczy. Tam oczywiście są półki na gry, które będą specjalnie oświetlone takimi LEDami na baterię, żeby te, te, te gierki jakoś były tak fajnie y, zrobione i żeby były one widoczne. Natomiast tu całe moje stanowisko Wam na pewno pokażę, na pewno w tym tygodniu to nagram i w tym tygodniu postaram się Wam po prostu to wszystko pokazać, opowiedzieć, jakie to były związane z tym koszt, koszty, jak to wszystko wygląda. Dodatkowo słuchajcie, mój komputer troszeczkę, że tak powiem, szwankuje, nie mam zielonego pojęcia, od czego to jest, czy, dlaczego, po prostu jak odpalam, to załącza mi się, wyłącza, załącza, wyłącza, załącza, wyłącza i się załącza i już jest wszystko ok. Wszystko mi hula, w trakcie nie ma żadnych jakichś, że komputer by mi się wyłączył, natomiast sam start jest jakiś po prostu dla mnie dziwny. Wyczytałem, że, że to może być wynik złego U E F I, BIOSu, to wszystko po prostu muszę się tym pobawić, ale słuchajcie, w tym roku, najprawdopodobniej w tym roku będę już ym, zajmę się zakupem nowego, całkowicie nowego komputera. Całkiem możliwe, że niektóre rzeczy z tego starego pójdą do tego nowego, choć chciałbym ten komputer całkowicie tego zostawić dla mojego syna, ym, no bo nie jest on absolutnie zły. On ile ma? Nie wiem, z rok, półtora, dwa lata. I chciałbym, słuchajcie, kupić taki komputer już przyszłościowy, na nowe procesory, na nowe karty graficzne. Czy to się uda? Zobacz-, zobaczymy. Zobaczymy. Ale chciałbym również ten cały mój, mój zakup tego komputera zrobić to na moim kanale, bo nie ukrywam, że takich informacji, yy, takich wiecie, użytkowników, którzy, którzy, którzy wydają swoje własne pieniądze i chcą naprawdę kupić dobry sprzęt, który będzie im służył na lata, jest naprawdę bardzo mało. Raczej są to takie, wiecie, informacje od różnych youtuberów, którzy tak do końca nie wiem, czy on, czy ten filmik z recenzją danego produktu jest sponsorowany i tak gada, żeby gadać wszystko na plus, zero minusów. Dlatego bardziej kieruję się tutaj, jeżeli chodzi o recenzję youtuberów zagranicznych, ale to chciałbym Wam po prostu pokazać w takim, takiej serii właśnie na moim kanale. Ale w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, chciałbym przyjść do podsumowania właśnie to, co widzicie na moim tutaj na górze, tutaj O, tutaj, o, dokładnie. Yy, podsumowanie mojego kanału, słuchajcie. Przez dwa miesiące raczej tam było parę filmików z mojego re- remontu, lecz tak de facto nie było żadnych większych jakichś premier na moim kanale i jestem ciekawy po prostu, jak to wszystko wygląda. Od razu mówię, że to w ogóle nawet nie włączałem, nie przeglądałem, więc tak de facto nic nie wiem. Widzę tylko, że są dwa ostrzeżenia o naruszeniu praw autorskich. Dostałem dwa ostrzeżenia, takie ostrzeżenia. Jeszcze jedno ostrzeżenie, będę miał zbanowane całe konto. A to wszystko, słuchajcie, za sprawą Najmana i Stanowskiego. Te dwa filmiki, które Wam udostępniłem, ta walka na kanale sportowym razem z Borkiem przez jakiś czas bezproblemowo, nagle okazało się, że są po prostu ostrzeżenia. Dziwne, dziwne, bardzo mnie to dziwi, ale okej, dobra. No trudno się mówi, po prostu musiałem usunąć jeszcze, chyba jeszcze jeden sam filmik, żeby tego czy, czy, czy trzeciego ostrzeżenia nie było, bo wtedy by miał całkowicie kanał zbanowany i byłoby jedna wielka dupa. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi, to może przejdźmy od razu. Tutaj początkowo okres czterdzieści jeden dni od ostatniego filmiku. Motion Desk, firma, przez którą nie mogę skończyć. Aha, słuchajcie, tutaj muszę wam, o, coś takiego zrobić. Yy, tutaj są na zielono, wyświetlenia są na zielono, współczynnik klikalności jest ok. Natomiast tutaj w skrócie, słuchajcie, dzieją się rzeczy niepokojące. Wyświetleń jest mniej, o czterdzieści siedem procent. Czas oglądania też jest mniejszy, przychody też zmalały. I zaraz zobaczymy, słuchajcie, jak to wszystko wyglądało, ale chciałbym to zrobić od lipca. Mm, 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 mm. Może zobaczmy lipiec. Słuchajcie, lipiec wyglądał następująco. Lipiec. W tym miesiącu twoje filmy zostały obejrzane osiemnaście tysięcy razy. Wyświetleń było osiemnaście tysięcy dwieście. Brakowe lub będą niedokładne. Dobra, spoko, luz. E, tutaj proszę zobaczyć, co my tutaj w ogóle mamy. Na pierwszym miejscu cały, cały czas tutaj Farming Simulator, poradnik. Czas oglądania w godzinach dziewięćset sześćdziesiąt dwie godziny. No tutaj źle nie było, nie? pięćdziesiąt dziewięć. Subskrypcji, słuchajcie, no nie mam zbyt dużo, choć tak byłem w szoku, wielkim, ogromnym szoku, że przez te dwa miesiące, gdzie w ogóle filmików żadnych nie miałem, więcej mi subskrypcji przy, przybyło niż w okresie, gdzie jakoś byłem bardziej aktywny. Twoje szacunko-, twoje szacunkowe przychody w lipcu, słuchajcie, były na poziomie czterdziestu jeden złotych, a więc no tutaj nie będę ukrywał, że jest, że tak powiem, znaczący tutaj zwyż. A co tu ja mogę zobaczyć więcej? Aha, takie coś. O kurwa. A jakie dokładnie filmiki? Mhm. Mhm. Lipiec. Co to jest? Aha. Dobra. Dobra, dobra. Yy, jak ja mam z tego wyjść? Hmm. Chyba tak się wychodzi, nie? Tak czy nie? Tu, tu. Dobra. No i tak to mniej więcej wygląda, słuchajcie, jeżeli chodzi o miesiąc lipiec. Wcale nie był taki zły. Tym bardziej mówię, że tutaj kwestia, jeżeli chodzi o moje angaż na YouTube, naprawdę był niewielki. Po prostu chciałem sobie odpocząć. Uważam, że jeżeli ktoś ma wakacje, to są po prostu wakacje dla wszystkich. Oczywiście tam jakieś, wiecie, jakieś filmiki mogą się pojawiać. Yy, jakaś aktywność minimalna pewnie zawsze tam jakaś jest. Ale to nie jest nic planowane, to raczej takie wszystko, wiecie, jest z biegu zrobione. Ja po prostu mam dwa miesiące odpoczynku i tyle. Wyświetlane miniaturki. Dobra, to tam jest chyba mało ważne. Współczynnik klikalności, wyświetlenia, unikalni widzowie, dwanaście tysięcy. Zaangażowanie, czas oglądania, proszę bardzo, w lipcu wszystko, wszystko szło ładnie do góry. Jeżeli chodzi o odbiorców, średnia liczba wyświetleń na widza jeden przecinek cztery, subskrypcji plus trzydzieści, czy kurwa czterysta procent więcej niż w czerwcu, chyba z tego tak wygląda, nie? Powiadomienia włączone dzwonkiem. Subskrybenci, którzy włączyli wszystkie powiadomienia z twojego kanału, słuchajcie, to jest dwadzieścia siedem procent. A powiadomienia na YouTube to jest trzynaście procent. Zawsze tak jest, że tych... O, słuchajcie, zobaczcie. Czas oglądania przez subskrybentów. Widzowie bez subskrypcji <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć procent, subskrybenci zero przecinek cztery procent. To jest dla mnie po prostu yy, niesamowite. Bardzo mnie cieszy też, że tutaj, jeżeli chodzi o widzów między trzynastym a siedemnastym rokiem życia, mam praktycznie niewiele, więc nikt nie może mi zarzucić, że robię filmiki yy, dla, dla, dla młodych, żeby mieć jak największą liczbę wyświetleń i tak dalej, i tak dalej. osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery. Jak najbardziej, słuchajcie, na plus, jak najbardziej na plus. No i przychody zobaczmy. Wiesz, stosunkowy przychód zobaczcie, czterdzieści jeden złotych w lipcu zarobiłem. Bardzo ładnie. dwadzieścia procent do góry, jeżeli chodzi R P M, to przychód z tysiąca wyświetleń informuje o tym, ile udało Ci się zarobić na tysiącu wyświetleń. A tysiąc wyświetleń to dwa złote dwadzieścia siedem groszy. Kurwa. A czy i tak tego ja nie zrozumiem, i tak. Dobra, ale może zobaczmy jeszcze na sierpień. Będzie zdecydowanie inny.
Podgląd wyświetleń, proszę bardzo, dziewięć tysięcy trzysta. A w lipcu ile było? osiemnaście tysięcy, słuchajcie. Sierpień był najgorszym moim miesiącem. Proszę bardzo, dziewięć tysięcy trzysta. Czas oglądania trzysta sześć godzin. A w lipcu? dziewięćset sześćdziesiąt dwa. Subskrypcji trzydzieści w lipcu, w sierpniu siedemnaście. Sierpień dwadzieścia trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Od czego to się wzięło? Nie wiem, ale zobaczymy. Czy jakieś filmiki się tu pojawiały w tym miesiącu sierpniu? Nie, to wszystko bazowało, słuchajcie, na... To wszystko, słuchajcie, bazuje na moich wszystkich innych filmikach. No. To wiecie, to się nigdy tego się nie rozgryzie tak naprawdę. Czego to jest zależne? Od kogo to jest zależne? Nie wiadomo. Ogólnie sierpień był miesiącem bardzo chujowym. No ale to ja się z tym liczyłem całkowicie, naprawdę. Bo ja w ogóle nie byłem aktywny. Odbiorcy, no proszę bardzo. I przychody. No ale tu R P M mam wyższy. I to kurwa też nie wiadomo dlaczego. siedem złotych dziesięć, tu jest dziewięć. Mniej wyświetleń, więcej R P M-u, mniejsze przychody. A, to jest dla mnie, słuchajcie, kurwa czarna magia, to ja tego nie rozumiem w ogóle. Ale zobaczymy, miesięczny przychód, kwiecień. O, widzicie, sierpień. Czerwiec był taki sobie, maj był chujowy, kwiecień był najlepszy, lipiec był najlepszy i sierpień taki, kurwa, mizerny. Hmm. O, jest dziwne. Nie wiem w ogóle od czego to zależy. Się musiał jakoś bardziej, kurwa, dowiedzieć, ale nie wiem. Sierpień. Wrzesień to w ogóle jest dramatyczny. No, a drugi wrzesień to tam chuj, to zapomniałem. Dobra. Ale w dwa dni, słuchajcie, na w jeden dzień obejrzało mnie dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób. Czas dziewięć godzin. Subskrypcja jedna. Zero dochodów. Dobra. To teraz może zobaczmy mm, od początku, jak to wygląda u mnie na moim kanale. Proszę bardzo, zbliżam się do pół miliona wyświetleń.
Subskrypcji półtora tysiąca może będzie, znaczy nie, no w tym roku to tak jakbym, jakbym się spiął, to w tym roku chciałbym do końca tego roku zakończyć na dwóch tysiącach subskrypcji, ale czy to się uda, zobaczymy. A twoje szacunkowe przychody chciałbym zamknąć na osiemset złotych. Czy mi się uda? Też nie wiem. Dokładnie brakuje mi do Playa piątki mm, tysiąc złotych. tysiąc złotych. Y, oczywiście tutaj, jeżeli będzie mi brakowało no, tysiąc złotych, no to tutaj mam pięćset złotych, to jeszcze mi brakuje niecałe cztery, znaczy no ponad cztery stówki. Oczywiście, jeżeli ich, ich nie będzie, to, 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 to tam sobie dołożę ze swoich zaoszczędzonych. Natomiast chciałbym, znaczy bardziej bym się tak mm, oscylował, że tak zakup Playa będzie bardziej zbliżony, bardziej będzie tutaj bliżej wakacji y, tych następnych, bo po pierwsze, te, wszyscy mi mówią, że pierwsze te partie Playa, w ogóle konsol, y, trzeba po prostu odczekać, może być wiele błędów y, i mogą po prostu jeszcze nie być na tyle dobre, jakie być powinny, natomiast już te kolejne, kolejne y, transze tych PlayStation pięć będą po prostu już takie zdecydowanie lepsze. Wiadomo, pierwsza, pierwsza, pierwsza partia pójdzie, no, ludzie z pewnością będą się okazywać, że tam są jakieś problemy, że nie chodzą, że na gwarancji będzie dużo pewnie do oddawania, a już dopiero późniejsze już te partie będą już takie zrobione i każdy mi mówi, żebym po prostu odczekał tych parę miesięcy i sobie po prostu kupił. Może też i cena troszeczkę pójdzie w dół, zresztą zobaczymy, ale na pewno Playa kupię. No, no i tyle, i tyle. Co tu jeszcze wam bym chciał pokazać? No tutaj za bardzo już nie mam co wam pokazywać. Yy, tak, jeżeli chodzi o moje ostatnie filmiki, słuchajcie. Zobacz statystyki filmu. Ale ja nie chcę tego filmu. Mm, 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 mm. Nie, ja nie chcę. Ja chcę zobaczyć e, filmy. Tutaj zobaczmy. Proszę bardzo. Yy, tak, wszystkie filmiki mam z lipca, więc w sierpniu praktycznie się nic nie pojawiało, ale nie, tu chyba na żywo coś było, nie? W sierpniu? Tak, był jeden film. A nie, to miał być, kurwa, livestream. No to, to zobaczcie, to tylko w czerwcu miałem livestreamy tam jakieś i ostatni film był dwudziestego drugiego lipca. A ja nie miałem nic, kurwa. Hmm. Ciekawe. No, a więc też nie ma co dziwić, że sierpień był takim po prostu lipowatym, nie? Zawsze jednak jest tak, że jak Filmiki się tam jakieś pokazują, kogo zainteresują, to też jest szansa, że obejrzy, że obejrzy sobie inne filmy danego youtubera, a nuż, a nuż się po prostu to spodoba. I zobaczymy, nie? I tu tak mniej więcej się wszystko właśnie rozrasta. Im więcej filmów się nagrywa, im więcej filmów się udostępnia, tym po prostu ten widz przychodzi, żeby zobaczyć jakiś film, przy, przy okazji patrząc na inne filmy danego youtubera i wtedy całkiem możliwe, że ta szansa, że nadusi na subskrypcję jest zdecydowanie większa. Tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Yy, no dobra, i chyba to by było na tyle. Yy, w tym dzisiejszym takim pierwszym odcinku na szybko, bo ja mówię, zaraz lecę do piwnicy odpalić kocioł. Jak mnie nie będzie przez dwa dni, to znaczy, że kurwa kocioł wybuchł, ja razem z nim i jest po prostu jeden wielki dramat. Yy, dobra, czy coś jeszcze chciałem wam pokazać, powiedzieć? Chyba już nie. Yy, tak, jeżeli chodzi o plany takie na mój tutaj kanał najbliższy, no to mówię, to, to, to jest ta właśnie seria zakupem nowego komputera, tylko moja głowa cały czas jest sfiksowana na kotle i na tym, żeby to wszystko grało, funkcjonowało. Wiecie, im więcej elektryki, tym to wszystko po prostu może pierdolnąć, nie? Kiedyś, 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 kiedyś te piece się po prostu montowało bez żadnych pomp, zaworów, kurwa. Pompowało, wkładało się węgiel i chuj. I kominem wszystko ładnie sobie szło. A teraz po prostu naj... bardzo dużo jest tej całej elektryki. Słuchajcie, a jeszcze muszę wam powiedzieć, może wam pokażę w jakimś kanale, w jakimś filmiku. Piec kupiłem od Skampa, a, i sterownik do pieca mam. Słuchajcie, w tym sterowniku wychodzi więcej przewodów niż łącznie z mojego komputera. Naprawdę. Oczywiście mówiąc o tych wszystkich kablach od, U, od U S B, monitorów, kurwa, mikrofonów, wszystko, wszystko, wszystko łącznie, mój komputer, to sterownik od mojego kotła ma ich po prostu jeszcze raz tyle. To jest po prostu obłęd. Czujniki, kurwa, yy, czujniki, pompy, yy, no kurwa, tam jest po prostu tego multum, ja nie wiem, po prostu nie wiem. Mam nadzieję, że to wszystko zafunkcjonuje, wszystko będzie działać i w końcu będziemy mieć ciepełko. Tu nie chodzi o ciepło w, w domu, bo jest w miarę jeszcze ciepło, ale chodzi po prostu o suszenie ciuchów, bo niestety już jest za bardzo wilgotno, a jak się ma małe dzieci, to wiadomo, się pierze praktycznie codziennie i nie ma gdzie tego suszyć, a fajnie by było, żeby na kaloryferkach już było w miarę ciepło, żeby można było właśnie suszyć. Dobra, trzymajcie się. Aha, jeśli chodzi o moje plany. Zakupiłem sobie parę nowych gierek, ale to o tym chciałbym wam powiedzieć po prostu już w innym odcinku, w którymś z kolei. Trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że w szkole wszystko jest w porządku. Mam nadzieję, że, do, że powrót do pracy też był bez jakichś tam większych problemów psychicznych. No i tyle. Widzimy się na moim kanale. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa.